Jeszcze zanim przejdziemy do filmu, to mam dla was ważną informację, ale jeżeli cię ona nie interesuje, to przejdź do tego momentu filmu. Dobra, z Brawl Stars pojawią się dwa filmy. Jeżeli pod którymkolwiek z nich będzie 150 wyświetleń, zrobimy z tego całą serię, więc możesz sobie oglądać ten film kilkukrotnie, żeby nabić wyświetlenia, albo polecić go swoim znajomym, żeby nabić wyświetlenia. Więc jeżeli chcesz z tego całą serię, 150 wyświetleń i robimy całą serię. Elo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie właśnie w Brawl Stars. Pamiętajcie też, że właśnie 150 wyświetleń to pod jednym z dwóch filmów, które są na moim kanale i mamy z tego całą serię. No i po tygodniu po opublikowaniu tego filmu będę właśnie to sprawdzał. Jeżeli po tygodniu po opublikowaniu właśnie tego filmu nie będzie pod żadnym z tych dwóch filmów 150 wyświetleń, niestety serii z tego nie będzie. Ale przejdźmy już do samej rozgrywki. Okej, to zobaczmy tylko, jaki mamy tryb wybrany. Tu sobie poodbieram, bo zgadzam trzeba. I chyba sobie będziemy dzisiaj grać w normalny tryb. W parze graj solo. Będziemy grać solo. Bo niestety inwazji nie ma, ale jeżeli chcecie, żeby inwazja była, no to 150 wyświetleń, cała seria, to inwazję na pewno przekonamy do tego. To zaczynamy gierkę. Pik, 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 pik. Jakby co, możecie też zostawić w opisie, co chcecie zobaczyć na przykład w następnym odcinku. Bardzo was do tego zachęcam, bo sami wiecie, że ja patrzę na te komentarze, bo na przykład Brawl Stars właśnie propozycją widza. To wiecie już po poprzednim odcinku, więc zachęcam do opisania, co chcecie zobaczyć. Wiem, że trochę się z tym zapętliłem i mówiłem dokładnie to samo was 3 razy w ciągu 10 sekund, ale tak bywa. Dobra, chyba zaraz zginiemy, ale zobaczymy. Bo pamiętajcie, że ja Brawl Stars nie za bardzo. No właśnie, ale no i w sumie zginęliśmy jako czwarci, więc nie najgorzej. Chociaż mogliśmy to w sumie wygrać, więc bywa różnie. Będziemy się na pewno starać zająć pierwsze miejsce, ale czy nam się uda? To zobaczymy w trakcie tego filmu. Dobra, zaczynamy kolejną grę. Tutaj odbierzmy sobie. Okej, mamy. W ogóle możecie też napisać w komentarzu, jak wam na przykład dzień mija. Dobrze, źle, jak dobrze to dlaczego, jak źle to też dlaczego. Bardzo chętnie sobie na to poczytam. Możecie też wejść sobie na moją grupę na Discordzie. Link oczywiście jest i tak w opisie, karty Magika. I możecie, czekajcie, dawać swoje na przykład memy. To będziemy mieli na przykład odcinek z tego memów, może albo cały nawet stream, jeżeli będzie ich aż tak dużo. Na razie jest ich dosyć mało. Tam też na Discordzie daję informacje, na przykład jak w coś gram, więc będziecie mogli grać ze mną. Tu sobie poprawię kamerkę szybko, ale okej. Tyk, tyk, tyk. Niestety 9. miejsce, więc przegrana totalna. Ale właśnie, kontynuując, na Discordzie możecie też mówić, co chcecie w ogóle, żeby się znalazło na Discordzie. Na pewno będzie też parę odcinków z Discorda, na przykład z wami, widzami, więc ja bardzo zachęcam was do wbicia na naszego Discorda. Dobra, gadam o Discordzie chyba już za długo. Tak chyba, nie wiem, zobaczymy to później. Jak coś, to w większości tak wytnę. Tyk, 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 tyk. Kolejna runda się odpala. Aha. Pyk, pyk, pyk. Dobra, 5, 4, 3. W ogóle planuję też pewną serię na kanale. Na razie wam nie zdradzę, co to jest. Chociaż dziwne jest to, że mówię wam, że coś planuję, a później nie chcę wam tego powiedzieć, co to jest dokładnie, ale chodzi o to, że będzie to trochę niespodzianka jakby. Też i dla was. Więc mam nadzieję, że i tak się wam to spodoba. Chociaż kto wie, będziecie też mogli sami też wziąć w tym udział, więc polecam śledzić mojego YouTube'a i Discorda, bo tam na pewno się pojawią o tym informacje. Teraz jako piąci. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. No, mamy plus 3 pucharki, więc chyba dobrze. A, oczywiście gra nie jest za ciekawa. Dobra. Nie wiem, możecie też na przykład napisać, co mogę poprawić w swoich filmach, jeżeli jesteście w komentarzu albo na Discordzie, możecie mówić. I tak szczerze powiem wam jedną rzecz. Na Discordzie pojawi się za jakiś tam już dłuższy czas, chyba za 2 czy 3 miesiące będę to dawał, nie? Przywrócę kanał, czekaj, to jest chyba QA, co nie? Bo nie można tam dawać Q&A, co nie? Bardzo was proszę, żebyście byli aktywni na tym kanale, czyli zadawali mi pytania, które później się pojawią na filmie, bo z tego, co widziałem poprzednim razem, kiedy to było opublikowane, to nie było za dużo zaangażowania, więc mam nadzieję, że przynajmniej po tym filmie może będzie większe zaangażowanie, jeżeli chodzi o to. Możecie też w sumie wbić na moje streamy. Tam też możecie dawać różne propozycje i pisać ze mną. Nawet możecie grać ze mną, bo na streamie często gram z widzami, a Ale chociaż na Discordzie też macie dużą szansę na to, żeby móc zagrać ze mną, bo będę tam dawał informacje o wszystkim. To już sobie powtarzam już chyba któryś raz. Dobra, nie powtarzamy się, dobra? Dajcie mi chwilę. Dobra. Jakby co, czemu się dzisiaj tak powtarzam? Przez to, że w sumie dzisiaj nagrywam kilka filmów pod rząd, więc mi się już to zaczyna mieszać. Niektóre rzeczy. Nie wiem już co mówić, co nie mówić, bo nie wiem co <laughs> mówiłem w innych filmach, które dzisiaj nagrywałem. Więc bywa różnie. Ale dobra, nie zajmujemy się tym, zajmujemy się gierką. Oczywiście już któryś raz przegraliśmy, może zmienimy sobie postać, żeby nie grać cały czas tą sam. Dobra, weźmy sobie Poco w sumie. Czemu nie, trochę go zboostujemy, żeby... A, nie mamy golda. Dobra, ale bierzemy jego. Zagramy sobie Poco tym razem. Poco, Poco. Poco, Poco, euro spoko. Szkoda, że tu nie ma tiki. Jeżeli chodzi o jakie tiki, to wiecie. Riki tiki, no i dalej już wiecie pewnie co jest. Riki tiki. Muszę sobie odładować trochę. Mam mało życia, więc lepiej, żebym stąd spadał trochę. Dobra, lecimy, lecimy. Nie możemy tu zostawać. Dobra, trochę odeszliśmy. Tu jest 4, ale chyba damy sobie z nim radę. Nie. Nawet ultem nie daliśmy rady. Ale trzecie miejsce, więc to jest coraz bliżej. Najpierw było czwarte, teraz jest trzecie. Może później będzie drugie i nawet i pierwsze. Jeżeli będziemy na pierwszym, to naprawdę to będzie cud. Uwierzcie mi, ja się tak zdziwię, jak będę na pierwszym miejscu, że to jest jakaś masakra. Dobra, zobaczmy co jest tu. Dobra, trochę sobie popatrzmy, czy mamy coś do odebrania. Bo jeżeli mamy coś do odebrania, to możemy to wykorzystać. To może pójdzie nam lepiej, jak sobie doładuję postaci. Sklep, coś się świeci. O, za darmo? Jak za darmo, to biorę. Darmo to uczciwa cena. 1000? Słuchajcie, takie nagrody to ja mogę odbierać. 1000 moneciaków? Spoko. Jak za darmo jeszcze? Nie, mucha mi tu jakaś lata. O, gdzie możecie też sobie powiedzieć, czy u was też jest tak gorąco jak u mnie, bo powiem wam jedną rzecz. U mnie jest gorąco. Tu akurat gdzie teraz nagrywam, aż tak tego nie odczuwać, ale jak wyjść na zewnątrz, to powiem wam, tragedia.
Można się dosłownie zhajcować. O, nowa postać. Ale szczerze, nie podoba mi się. <laughs> Nie wiem, może... Nie wiem w sumie. Może komuś się podoba? Może nie. W sumie nie znam się trochę na tym. Ciepło. Jakby co? Zbieramy tutaj na Leona. Dobra. Czy stać nas? Nie, bo my nie mamy w ogóle Power Cube'ów. Da się jakoś inaczej je zdobyć oprócz kupowania ich? Dobra, bierzemy Poco, on ma większy zasięg niż El Primo, którego nieźle wymaksowałem wcześniej. Dobra, dobra. Nie chcę mi się na to patrzeć, dobra. Tu, ale my nie mamy nic. Ale co ja mam ci dać, jak ja nie mam nawet 2000, żeby cokolwiek z tego odblokować? Chłopie. Ale czy to jest takie ważne? Bo to są, wiem, że to są jakieś dodatki. I podczas gry mogę je wykorzystać, ale nie wiem do końca, co one robią. No co się da. Dobra, wchodzimy do gry. Trochę doładowaliśmy postać, więc może pójść lepiej. A może pójść gorzej z moimi umiejętnościami. Bywa różnie. Moje umiejętności szczerze za dobre to nie są, ale może jak się postaramy, to wyjdzie coś z tego. Oj, albo może zginiemy na samym starcie? Też tak może być. Dobra, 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 dobra. Tu bierzemy to. Tutaj nic nie zrobimy. Mogę jakoś jeszcze doładować tą postać? Proszę. Ciekawe, czy mogę tak po prostu zagrać z takim. Utwórz kod drużyny, nie udostępnij zaproszenie, nie dołącz używając kodu, nie. Ale ja chcę po prostu zagrać z randomowami w drużynie. Dobra, jeszcze jedna walka i dostaniemy nagrodę, więc ja sobie chętnie ją odbiorę. Czemu nie? Teraz tylko nie zginąć na samym starcie i będzie ok. <laughs> Dobra, nie. Bierzemy Power Cube, wszystkie moje. Oczywiście to nie jest dlatego, że jesteśmy zachłanni i bierzemy wszystkie, bo tak, tylko bo są sobie nasze. Zasłużyłem na nie. No, może jednak nie. <laughs> Tak bywa. Tak bywa. Tak bywa. Ajajaj. Bywa różnie. Może się uda, może nie. Kto to wie. A w ogóle wyjdźmy z tej gry.
Pik, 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 pik. Pik, piu, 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 piu. Dobra, lecimy do kolejnej gierki. Może wygramy, może przegramy, kto to wie. Raczej przegramy. Na samym starcie może. A może zajmiemy pierwsze miejsce i wygramy, to nie wiem. Bywa różnie. Ja chyba mam pomysł, jak można grać z randomami, ale nie wiem, czy to zadziała, bo nie znam tej gry. Praktycznie w ogóle w to nie grałem. O, nikogo tu nie ma i wszyscy sobie poszli. No, wszyscy sobie poszli, a ja zginąłem. Tak bywa. Niestety tak bywa. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Szóste miejsce. Ciekawe. <clears throat> Czy wam też się wydaje, że tak trochę teraz tutaj skrzeczę? Nie wiem, możliwe. Trochę mi zaschło w gardle, więc tak mi się wydaje, że jakbym skrzeczał trochę. Dobra, spróbujmy teraz to samo, ale na przykład w parze. To wtedy będę mógł grać z randomami, czy nie? Bo nie wiem, jak to trochę działa, więc może będę mógł grać z... Tak, mogę grać z randomami, tak. He, ciekawe. Dawaj, dawaj, dawaj. Na środek idę. A chłop kampi, no nie no. Super jesteś, chłopie. Dobra, mamy. O, darmowy power cubic. Jak dla mnie gites. O, z niego też biorę darmówki. Członek drużyny wróci. O nie, on zginął. Ale przynajmniej nie przegraliśmy jeszcze. Bo jeszcze żyjemy. Mówimy trochę darmowe power cube, ale tak bywa. Mamy już 7. To się nie może mieć nawet 13. Trochę mnie to nie po... O ty gnoju. I co jest? Dawaj. Tak, tak, jest, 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 jest. Dobra, mamy wszystkie power cube. Nasza drużyna jest jako druga. Pyk, pyk, pyk. Chłopie, wygraliśmy to. Jest pierwsze miejsce. Ej, tego się nie spodziewałem, że tak nam wyjdzie. Ile ja mam? Ja mam 3 zabójstwa, chłop ma 2 śmierci, a ja mam 0. Gites! Podoba mi się to. Mamy pierwsze miejsce, udało się. Szczerze jestem w szoku, bo ostatnio jak graliśmy z inwazją, z tego co pamiętacie, nigdy ani razu nie zdobyliśmy pierwszego miejsca. A tutaj chłop się 2 razy zwalił, ja większość grałem sam i udało nam się zdobyć pierwsze miejsce. Trochę zaskoczenie, wam powiem.
Chociaż możliwe, że ten chłop jednak coś zrobił, a ja tego nawet nie widziałem. To jest duża szansa, bo chłop na początku i tak zginął, więc mógł coś tam zrobić. Przez co ja dostałem jakieś darmowe porki, albo to przez to, że znalazłem te darmowe. W sumie nie wiem, o, coś tu jest do odebrania, dobra. Nie wiem, co to jest to niebieskie, ale okej. A, że nową postać dostajemy. Barmana. Co to jest? Dobra, biorę ją. Co ja mam za to zapłacić jeszcze? Czemu ja mam za to zapłacić? Ja nie chcę płacić za to. Dobra, biorę ją, ale to jest oszustwo jak dla mnie. Nie wiem, mogę jakoś zdobyć Power Cube za darmo. Powiedzcie, że mogę. Jakby możecie mi napisać, czy mogę, czy nie mogę zdobyć za darmo Power Cube'ów. Bo nie chcę na to wydać pieniędzy, bo właśnie tu mogę sobie kupić. Ja nie chcę kupować, ja chcę za darmo. Chcę Power Cube'y za darmo, halo. Nie, to nie są Power Cube'y, co ja gadam, jakie Power Cube'y? O, no. No, to są takie Power Cube'y. <laughs> Nie, Power Cube'y, co ja gadam w ogóle, naprawdę. Tego. Nie emeraldy, bo to z Minecrafta. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Może tu jest napisane? Klejnoty tu piszę, bo tam z tłumaczeniem na polski, chociaż nie wiem, czy mogę z tłumaczeniem na polski, ale okej. To powiedzmy, że to klejnoty po prostu. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Tam oryginalnie, nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra. To nieważne. Zaraz zginę. Mam. Nie chcę ginąć jeszcze. Dobra, on ma przynajmniej 4. Ja się zaraz zrespię. Nie wyszło to niestety tak, jak chciałem, żeby zdobyć wszystkie Power Cube i stamtąd po prostu się zwinąć. Ale bywa różnie. Dobra, mamy. Musimy trochę patrzeć na to na brzegach, bo za bardzo nie mamy, więc możemy przechodzić. Minus taki, że tu mam tylko 3 naboje. Mogę tylko 3 razy strzelić, a później muszę odczekać cooldown. Jasne, jest to też plusowe, bo tego. Nie będę spamował aż tak bardzo. Ale trochę szczerze, tylko 3 to jest trochę mało. Znowu udało nam się wygrać. Ciekawe. A tylko zrobiliśmy 3 zabójstwa. To jest ciekawe.
Tylko 3 razy załatwiliśmy ludzi i wygraliśmy to. Więc jak dla mnie to jest git trochę. Ciekawie, ciekawie. O, coś tu chyba dostaliśmy. Nie. Tu. O. 5 na 5 i pojedynek. Pojedynek chyba graliśmy. Chociaż nie pamiętam w sumie, ale to 5 na 5. Mogę zagrać 5. Jest. Bitwa 5 na 5. Tutaj mamy jakieś rzeczy do odebrania. Dobra, dawaj, odbieramy. Tysiaka? No to bardzo chętnie ja biorę, przygarnę tysiaczka tak do mnie, o takie, o, sobie przygarnę i będę go miał. Spoko, mogę go przygarnąć. <laughs> Ty. Ja w sumie możecie mi powiedzieć, czy mogę tutaj na przykład się z kimś tradować? O! Mamy. Dostaliśmy darmowe. Mnie się to podoba. Dobra, ale powiedzcie mi, czy mogę się tutaj tradować, bo jeżeli tak, to jeżeli na przykład nie będzie z tego całej serii, to przynajmniej będę mógł komuś oddać całe to złoto i to wszystkie rzeczy stąd. Bo za bardzo one mi potrzebne to nie są. Dobra, zagramy grę 5 na 5. Jak wyjdzie gra 5 na 5? Tu, tu, tu. Powiem wam, ja będę chyba miał tutaj najwięcej śmierci, chociaż nie wiem trochę na czym to polega. Czy się zrespię, ale... Chyba ta. To chyba wygrywa ten, co ma 20 killi. Ja chyba za bardzo się rzucam na ludzi. Dobra, zabiłem jednego. Muszę teraz odładować i... Jak mam już naładowany strzał przynajmniej. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę cię. Jest. Jest. Dobra, zginąłem, ale załatwiłem nam parę killi. Więc jak dla mnie jest gites. Dobra, lecimy dalej. Tyk, tyk, tyk. Przechodzimy. Pyk, załatwili. Mamy to. A jestem tu odsłonięty cały czas. <laughs> Myślę, że ja w krzakach latam cały czas. A tutaj nie. Ej, wygrywamy, mamy 16 na 20. 17. Czyli ja w sumie za dużo to w sumie nic nie zrobiłem, ale przynajmniej wygramy. <laughs> Ostatni punkt. Punkt meczowy. Wystarczy załatwić kogoś. Mam nadzieję, że... Nie, no już chciałem, żeby ja miał tego ostatniego. Nie, słaby meczek. Dalej. Ile ja miałem? Ja miałem... No, ja miałem 4. I 2 śmierci. No, to nawet nie jest najgorzej, patrząc na statystyki naszej drużyny. To nie jest najgorzej. Tak wam powiem. Że źle nie jest. Dobra, ale... Pyk, pyk, pyk. Odbieramy to. Dobra, odbieramy. Ziumi, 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 ziumi. Z tego razy 2. Czyli do tego samego? Dostaliśmy 100 do tego samego, co trochę nie ma to sensu. Zobaczymy. Jeżeli chcesz ze mną pograć, pogadać, pożartować, może zaproponować mi jakieś wyzwanie, spytać się o coś, albo po prostu chcesz sobie zająć czymś wolny czas i może chcesz obejrzeć mój stream, to zapraszam cię na mojego Twitcha, link w opisie. Tak samo zapraszam cię na mojego Discorda, Karty Magika, link do Discorda też znajduje się w opisie. I dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i elo!